Obu zespołów, pan Adam Topolski, Zawisza Bydgoszcz, pan Krzysztof Knychała, Nielba Wągrowiec. Tradycyjnie mamy w zwyczaju, że oddajemy na dwa, trzy zdania głos trenerom. Zaczynamy od trenera gości.
Znaczy tak, i tak w paru zdaniach to, to jest bardzo trudne spotkanie, jedno z najtrudniejszych. Wiemy, wiedzieliśmy, że Nielba gra bardzo skutecznie, szczególnie w ostatnich spotkaniach trzech i siedem punktów i wygrała jakby nie było i z Tychami i zremisowała z Miedzią i ostatni z Rakowem. No ale my nie mieliśmy innego wyjścia, musimy, musimy wszędzie grać o, o trzy punkty i postawiliśmy na grę otwartą. Akurat mały mecz nam tak ułożył, że, że no, zdobyliśmy bramkę z karnego, no i w drugiej sytuacji też, tak jak, jak wiele zamieszania, ja tego nie widziałem, byłem z daleka, ale piłka minęła obwodem i linię bramkową i, i wyszliśmy na dwa zero i zaczęliśmy ten mecz kontrolować. kontrolować. Ale jasno trzeba powiedzieć, że Nielba stwarzała sytuację i dzisiaj, dzisiaj Andrzej Witan miał troszeczkę słabszy dzień i mylił się przy tych dośrodkowaniach, ale mimo wszystko obrońcy wybili dwa razy piłkę, piłkę z bramki. No, jestem niezmiernie zadowolony, wręcz szczęśliwy, że z takiego trudnego terenu żeśmy wygrali, wygrali z dobrze grającym, z bardzo dobrze grającym momentami zespołem zadziornym, twardym, nieustępliwym. Mecz, mecz, który nas przybliża do, do walki o, o wejście do pierwszej ligi.
Dziękujemy. Panie trenerze.
Czyli ja powiem może zawsze zaczynałem w inny sposób i dzisiaj też zacznę w inny sposób. Ja uważam w ten sposób, że mecz z Zawiszą Bydgoszcz to jest dla tych chłopaczków tutaj młodych wydarzenie. My szykowaliśmy się na ten mecz, bo nasza dewiza jest jedna: wygrywać. Z każdym, obojętnie czy to przyjdzie Zawisza, czy przyjedzie Grudziądz, czy przyjedzie Śląsk, z którym żeśmy pokonali w Pucharze Polski. To są dla nas święta. I dzisiaj trudno mi ocenić grę mojego zespołu, a ja ją oceniam bardzo wysoko z tego względu, że kardynalny błąd sędziego przy stracie pierwszej bramki. Kardynalny. Imek był na czterometrowym spalonym. Dostał piłkę, ale był w pierwszej akcji, on schodził z tego, nie miał nawet ochoty, żeby się ruszyć. Dostał, tracimy bramkę. Później sędzia nie wie, czy jest żółta, czy czerwona, czy, czy bramka wpadła, czy nie wpadła. Był na wysokości szesnastki. Świetnie, że to zobaczył. I teraz jest problem. Stanęliśmy na bardzo, i teraz już mówię to, co, co, co widziałem. Stanęliśmy na, z, przeciwko zespołu bardzo dobrego, który, który wie, o co gra. I, ale trudno, trudno się podnieść z, z kolan, jak się ma dwie kuchy i sędzia cały czas jeszcze nas gdzieś tam próbuje ustawiać w szeregu. Generalnie oceniam wysoko mecz. Zespół Zawiszy jest na pewno jednym z najlepszych zespołów w tej lidze i słusznie, że walczą o, o awans do, do yy, pierwszej ligi. My staraliśmy się tutaj stworzyć jak najlepsze widowisko. Staraliśmy się dorównać, a momentami nawet bym powiedział pod koniec przy odrobinie więcej szczęścia i cwaniactwo, bo przy błędzie Witana mógł Jacek by, był atak na niego, mógł tak samo poprosić sędziego, może by gwizdnął, może nie, trudno, ale brak było na piętnaście minut, jakbyśmy strzelili, na pewno jeszcze by się zagotowało. A generalnie to, to jeszcze raz powtarzam, żeby nie było widać tej goryczy w moim... Zawisza Bydgoszcz jest bardzo dobrym zespołem, ma bardzo dobry yy, zawodników, ma bardzo dobrego trenera i na pewno widzę ich, że mają ogromną szansę gry o, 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 o pierwszą ligę i delikatnie im życzymy. Jesteśmy tu sąsiadami i im życzymy. Ale no, panowie, zrozumcie, że nas to boli, bo dzisiaj yy, dwóch czy trzech się popłakało. Nie, są za młodzi jeszcze, za młodzi. A sędzia niepotrzebnie zrobił pierwszą yy, bramkę, bo jak spojrzycie, to, yy, nie będę się nawet tak, yy, i, ale yy, to zobaczycie, że, że, że tego.
No druga była, tylko druga była. Tak, tak. Boczny pokazał od razu, że przed.
To jest za dobry zespół, żeby później już takie straty odrabiać.
Tak.
Ale jeszcze raz tu trenerowi gratuluję i życzę awansu.
Dziękuję również.
Dziękujemy trenerom.